Zasiądziemy do wieczerzy wigilijnej, do wspólnego posiłku. Posiłek zawsze jednoczy ludzi. Posiłek jest pięknym wyrażeniem naszej bliskości. Co trzeba położyć na wigilijnym stole? Po pierwsze, opłatek. Znajdźcie więc na stole miejsce na talerzyk, na którym położycie opłatek. Zazwyczaj pod talerzykiem układa się wigilijne sianko, symbol tego, które było w betlejemskiej szopie. Następnie na stole połóżmy też świecę wigilijnego dzieła pomocy dzieciom, świecę Caritas. Dochód z tych świec był przeznaczony na pomoc dzieciom cierpiącym z powodu głodu. Przekazywany jest też na inne akcje charytatywne. Świeca będzie dla nas przypominać o samym Jezusie Chrystusie, który daje się nam i my również mamy stać się takim światłem dla swojej rodziny i dla całego świata. Po trzecie, połóżmy na stole Pismo Święte, Słowo Boga, z którego przeczytamy fragment Ewangelii w czasie wieczerzy wigilijnej. Na odświętnie przygotowanym wigilijnym stole ułóżmy zatem Pismo Święte, świecę oraz opłatki. W odpowiedniej porze cała rodzina gromadzi się przy stole. Wieczerzę wigilijną należy rozpocząć od modlitwy rodzinnej. I wzór takiej modlitwy, taki pewien schemat został przygotowany przez Wydział Katechetyczny Kurii Diecezjalnej w Tarnowie. Zamieściłem ten schemat na stronie internetowej parafii. Ktoś powie, przecież wszyscy wiemy, jak Wigilię należy przeżywać. To prawda, ale dla młodzieży, dla dzieci ciągle trzeba przypominać, ciągle trzeba uczyć, ciągle trzeba wskazywać. A więc może ktoś skorzysta z tej podpowiedzi, z tego wzoru, który został przygotowany i jest umieszczony na stronie internetowej parafii. Można się łatwo tym posłużyć przy wieczerzy wigilijnej. A więc domownicy na rozpoczęcie niech zaśpiewają kolędę Gdy się Chrystus rodzi. Po odśpiewaniu kolendy jedno z dzieci lub inny z domowników może zapalić świecę i niech powie słowa Światło Chrystusa, a zebrani odpowiedzą Bogu niech będą dzięki. I w tym momencie dzieci niech zapalą światła na choince.
Ojciec lub matka zaczynają modlitwę od znaku krzyża w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wyznaczona wcześniej osoba niech przeczyta z Pisma Świętego fragment Ewangelii o narodzeniu Pana Jezusa. Niech powie: wysłuchajmy słów Ewangelii świętego Łukasza o tym, że Pan Jezus narodził się ponad 2000 lat temu. I niech przeczyta fragment Ewangelii z drugiego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. A po Ewangelii ojciec lub matka odczytują prośby, które wszyscy w domu mogą odpowiedzieć: wysłuchaj nas, Panie. Może być to taka modlitwa, jest tam zamieszczona na stronie internetowej. Dobry Boże, dziękujemy Ci za tę noc, w czasie której narodził się Twój Syn, nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Z ufnością kierujemy do Ciebie nasze prośby. I tu będzie pierwsza prośba za rodzinę, o pokój, o zgodę, o miłość, o wiarę. Po drugie za naszych sąsiadów i przyjaciół, o potrzebne dla nich łaski. Trzecia prośba za samotnych, chorych, biednych, głodnych, za tych, którzy potrzebują pomocy, o tę pomoc dla naszych bliźnich, o naszą życzliwość. Czwarta prośba za dzieci nienarodzone, aby wszystkie mogły się narodzić bezpiecznie. A dalej za naszą ojczyznę, by rozwijała się w zgodzie i pokoju i wreszcie za naszych zmarłych. Wspomnijcie przy tej modlitwie podczas wieczoru wigilijnego, wspomnijcie naszych zmarłych. Można sobie wymienić imiona tych zmarłych i prosić o radość życia wiecznego dla nich. Po tej modlitwie prośby, po tej modlitwie powszechnej, takiej na wzór w czasie mszy świętej, ojciec lub matka rozpoczyna modlitwę Ojcze Nasz, a po modlitwie następuje łamanie się opłatkiem połączone z życzeniami. Tato lub mama mówi: teraz połamiemy się opłatkiem, który jest chlebem miłości. W tym geście wyrazimy naszą miłość do siebie nawzajem. Niech Bóg błogosławi naszym życzeniom. I wszyscy niech złożą sobie życzenia, niech się podzielą opłatkiem. Warto tutaj dołączyć taką prośbę o przebaczenie sobie, o wybaczenie błędów, popełnionego zła. Po złożeniu sobie życzeń wszyscy niech zaśpiewają kolędę wśród nocnej ciszy i zajmą miejsce przy stole.
Zaś ojciec lub matka wypowiadają słowa modlitwy. Pobłogosław, Panie, nas, pobłogosław dary wigilijnej wieczerzy, które będziemy spożywać. Pobłogosław tych, którzy je przygotowali. Niech ten wigilijny stół będzie wyrazem naszej wdzięczności za narodzenie się Pana Jezusa wśród nas. I w rodzinnej atmosferze rozpoczyna się teraz wieczerza wigilijna. Nie zapomnijmy o pustym miejscu przy stole jako wyrazie pamięci o tych, którzy nie mogli zasiąść z nami przy wigilijnym stole, oraz gotowości do przyjęcia kogoś, kto być może tego wieczoru zapuka do naszych drzwi. Po zakończeniu wieczerzy ojciec lub matka wypowiadają słowa dziękczynienia. Dziękujemy Ci, Panie, za dary, które spożyliśmy w czasie tej wigilijnej wieczerzy. Ucz nas zawsze dzielić się z innymi chlebem i miłością. Pomóż nam wytrwać w zgodzie i miłości rodzinnej nie tylko tego wieczoru, ale w każdym dniu naszego życia przez Chrystusa Pana naszego. Amen. I wtedy warto wspólnie kolędować. Kolędy są modlitwą, piękną modlitwą, którą będziemy podejmować nie tylko w wigilijny wieczór, ale przez okres Bożego Narodzenia. Po wieczerzy wigilijnej, po kolędowaniu, ktoś tak podpowiedział, może zamiast uciekać od razu do internetu, może do wstawiania jakichś zdjęć na internet, może warto po prostu podejść do kuchni i mamie pomóc przy zmywaniu talerzy. Może warto pomóc rodzicom przy ogarnięciu, tak aby to była nie tylko rzeczywista pomoc, ale też piękny gest, że wszyscy spożywamy wieczerzę, ale też wszyscy potem staramy się pozmywać. To niby prosty gest, niby proste jedno zdarzenie, ale wiele mówi o naszym przeżywaniu wspólnie wieczerzy wigilijnej. Kochani, i jeszcze jeden króciutki temat. Właśnie.